Uj, leci na mnie, spany, dobra, ja szybko przeładowuję. Ja! Udało się! 10 przedmiotów. Jeśli dacie radę dobić tutaj 2000 łapek, to zrobię wielki opening nowych Pierce Boxów. Chcecie ich aż 1000? W tym momencie na ekranie wyświetla się osoba, która zgarnia prezent z ostatniego odcinka. Wielkie gratulacje, szefie, i pamiętaj, że ustawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci ten prezent w wiadomości prywatnej. Zauważyłem po waszych komentarzach, że nowy karnet zadymiarski robi mega furorę, dlatego postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku znowu jedna osoba spod tego filmu może zgarnąć karnet w wersji Premium Plus, czyli tej najlepszej, ode mnie totalnie za darmo. Teraz ten karnet będzie nieco droższy, ale będzie dużo lepszy, ponieważ m.in. zawiera dwa nowe skiny, a nie jeden jak to było wcześniej. Zupełną nowość, czyli klucze, za które później można odblokować Buffy za darmo, czy też skiny z poprzednich sezonów, albo zadymiarzy. Są w nim też mega boxy, nowe chaos dropy, które mogą być naprawdę przemocne, gemy i dużo, dużo więcej. Także jeżeli to dzisiaj ty chcesz być tą osobą, która zgarnia ten karnet ode mnie w prezencie totalnie za darmo, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, wciskaj ten guzik subskrybuj tam na dole. Miej wpisany kod Da Mian w sklepie Brawl Stars i napisz w komentarzu, jak oceniasz nowego legendarnego zadymiarza w skali od 1 do 10. Ale to po obejrzeniu tego odcinka. Wow, hej, cześć, witajcie, ja jestem Da Mian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a dzisiaj jako jeden z pierwszych na świecie mam wielką przyjemność przetestować nowego legendarnego zadymiarza, jakim jest Pierce, czyli najnowszego snajpera w grze. I umówmy się, granie snajperami zawsze daje największą przyjemność, chyba że to ja tak tylko mam. W tym filmie będę miał 60 minut, żeby dokładnie sprawdzić tą postać, omówić jego wszystkie gadżety, star powery i ogólnie wszystkie jego niesamowite zdolności. A już w Brawl Talku widzieliśmy, że ma kilka unikatowych mechanik, więc no jest tutaj co sprawdzać. Dowiecie się też, w jaki sposób będzie można go teraz odblokować za darmo w jego wczesnym dostępie, no bo tak jak widzieliście w ostatnim moim filmie, troszeczkę pojawiły się tam pewne zmiany i wszystkiego się oczywiście teraz dowiecie. Uprzedzając pytania, czemu mam te okulary przeciwsłoneczne, to słuchajcie, strasznie spuchło mi to oko i kurczę, jest całe czerwone. Pewnie mam jakąś infekcję, dzisiaj idę do lekarza, żeby to ogarnąć. Trzymajcie kciuki, żeby mi szybko przeszło i słuchajcie, jeżeli możecie, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo więcej takich odcinków z Brawla, bo to, co zrobiliście wczoraj, to przeszło w ogóle moje wszelkie wyobrażenie. Nie sądziłem, że dalej tyle osób śledzi Brawla i w sumie jest zaciekawiony tym wszystkim, także no będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie łapeczkę, a teraz zaczynamy! Czas start! I słuchajcie, to co teraz widzicie na ekranie, to jest nowy Pierce Box. No bo jak wiecie, aktualnie wszystkie nowe postacie wychodzą w Early Accessie, który wygląda tak, że dostają swoją skrzynkę i właśnie w takiej skrzynce, słuchajcie, możemy trafić tego zadymiarza, ale takiego legendarnego będzie dosyć ciężko zdobyć. A oprócz tego, słuchajcie, mamy też do trafienia 3 skiny do tej nowej postaci i inne skiny, które są związane tematycznie z Brawlerem. I to jest, słuchajcie, pierwszy sposób, w jaki można zdobyć właśnie Pierce'a za darmo, czyli po prostu trafić nową legendę z boxa, a tak wygląda animacja odblokowania właśnie tej postaci, strzelec wyborowy Pierce. Widzimy, że naprawdę ma taką bardzo dynamiczną animację. Kojarzysz ratowników na basenach? Pierce to jeden z nich, z tą różnicą, że strzela do ludzi zamiast ich ratować. No dobra, żaden z niego ratownik. Kiedy Buzz uzna, że basen jest dostatecznie zasikany, woła Pierce'a, żeby posprzątał. Czyli naszą nową legendą jest specjalista od sprzątania. I to konkretnie żółtej mazi z basenu. Żółtej, bo to jest legenda, nie? To pasuje. Jest to już trzeci z dinozaurowych brawlerów i tak szczerze wygląda naprawdę bardzo fajnie. Możecie się tutaj dokładnie teraz jemu przyjrzeć. Tylko pytanie, czy w tej jego spluwie to jest mocz? Bo to jest takie żółte jakieś, nie? Powinna być woda. Dlaczego to jest żółte tam w środku? Dobra, nieważne. Jego punkty życia wynoszą 6000, a szybkość ruchu ma normalną. Teraz przejdźmy do podstawowego ataku, który nazywa się pistolet na wodę. O, dobrze, czyli to jest jednak woda. Pierce wykonuje potężny strzał na daleki zasięg. Gdy pocisk trafi przeciwnika, Pierce upuszcza obok siebie nabój. Podniesienie naboju automatycznie wystrzeliwuje przeszywający pocisk w najbliższy widoczny cel. Pierce przeładuje tylko przy podniesieniu naboju i gdy skończy mu się amunicja. Ostatni nabój magazynku zadaje dodatkowe obrażenia. Jego bazowe obrażenia to 1900, zasięg ma bardzo daleki, szybkość przeładowania bardzo powolną. No to nie ma co czekać, odpalam już pierwsze starcie i słuchajcie, na razie nie będę korzystał ani z ulta, ani z gadżetu. Musimy sobie po prostu przetestować ten podstawowy atak. Okej, tu mamy jakiegoś... O, super, no nie trafiłem. Nie mogę przeładować broni. Ej, czy żeby przeładować, to ja muszę... Dobra, nieważne, ale zostałem zlany. No tak, przecież tam było napisane, że żeby przeładować, to muszę trafić. Czyli jak nie trafię trzech strzałów, to w ogóle mi się nie przeładuje? Jej, plus 5 pucharków i tak dostałem. Wiecie co, odpalmy sobie jednak lepiej knockout. No i lecę od razu tym Pierce'em tutaj na środek i trzeba kogoś trafić. Czekajcie, w momencie jak trafiamy, okej, to tutaj pojawia się nabój. Ja go zbieram i od razu mamy przeładowanie i też zostaje wystrzelony od razu jakiś strzał, nie? Tylko tak, jestem ciekawy, jak wystrzelam te trzy strzały, pyk, dobra, i wtedy mi się odnawia przeładowanie od teraz, tylko że, o dobra, to naładowuję 3, myślałem, że tylko jeden naładuje. Bibi, Bibi, dobra, muszę szybko to zebrać. Dobra, pyk, pyk, pyk. O. No na razie jestem beznadziejny tą postacią, ale spokojnie, jeszcze nie używam jego wszystkich zdolności. Dobra, trafiamy tutaj, o, trzeba tak na spokojnie tym strzelać. Pyk, i od razu można zebrać sobie też przeładowanie. Pyk, dobra. Gdzie ta Bibi? A ona jest tam daleko. Kubana. Dobra, dostała. Możemy sobie przeładować ammo. I fajnie w sumie będzie z tego ostatniego ammo strzelać, bo to zadaje większe obrażenia, nie? Bo teraz nawet nie mamy jak strzelić. Dobra, zrobimy tak. Wyrzucimy sobie dwa ammo, mamy to ostatnie i teraz powinniśmy dać większy damage. Sprawdzimy sobie, jak to będzie wyglądało. Wszyscy się tak chowają. Tak, dobra, 3000 damage'a, okej. Czyli ostatni nabój daje sporo, sporo więcej. Tego Poco udało się pokonać. Teraz tak, gdzie są moi rywale? Możemy sobie od razu przeładować jeden tutaj nabój. Nie, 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 nie mogę na blisko podchodzić, nie mogę podchodzić na blisko. Jest większy damage. Pyk. Dostała. No i gdzie ona jest? Dobra, czekajcie, zostawimy sobie ostatni strzał. I pyk. No i czy to się opłaci, nie opłaci się? Dobra, czekajcie, zbieramy to. Nice, udało się. Już zaczynam kumać tego brawlera. O, mamy jeszcze mitycznego tutaj stardropika. Dzięki. Tak będzie wyglądać jego ikonka. Pora odblokować super atak. Jak ryba w wodzie. Pierce oznacza obszar, a następnie strzela w zadymiarzy trafionych przez przeszywający pocisk. Każdy trafiony strzał upuszcza nabój obok Pierce'a. To brzmi dosyć ciekawie. Sprawdźmy, jak to wyjdzie w praktyce. Obrażenia 3200, zasięg daleki. Tutaj możecie jeszcze podejrzeć nowy ekran ładowania z Pierce'em właśnie, bardzo ładny. Powiem wam szczerze, no dosyć niefajnie mi się gra w tych okularach, ale wolę chyba tak niż wam pokazywać to oko, bo mi strasznie, strasznie spuchło. Strzelamy sobie tutaj, jest już trafienie, możemy sobie od razu przeładować, tylko tak, bardziej się opłaca trzymać ten ostatni nabój, bo my wtedy dajemy więcej damage'a, nie? Okej, dobra, no tutaj się nie popisałem. Użyłem jeszcze gadżetu losowo, przepraszam. Nie chciałem z tego jeszcze korzystać, ale jakoś tak automatycznie to kliknąłem po prostu. Zielone mi się gdzieś świeciło, to kliknąłem. Dobra, no ta mapa taka, o, no kurczę, on tutaj nie przyjdzie. Możemy użyć ulta, dajemy sobie tego ulta na tego Poco. Tego miśka załatwiamy. Okej, on tam dostał damage, teraz jeszcze możemy go tutaj trafić gdzieś, no come on. Nie, dobra, ale mogę sobie szybko przeładować, więc szybko przeładowujemy.
Coś mi nie idzie to strzelanie, nie? Trochę. Dobra, pyk. Pyk. Okej. Dobra, mam ulta. Pyk. Okej. Tu! Ale tam dało tym ultem. To było niezłe. Dobra, i mamy ich tutaj pokonanych. Więc tak, tego miśka jeszcze tutaj im pomogę rozwalić. Dani, weź ty gola strzel może, co? Bo ja muszę sobie zostać. Jestem snajperem, ja to muszę z daleka strzelać. Dobra, pyk. Nita. Dobra, dostała. O, strzelą gola chyba. No nie strzelili! Co ty gadasz? Dobra, pyk. Okej. Co tu zrobić teraz ty? Ta Lola tu biegnie. Ona. Trochę ją tam dziabniemy. Tylko że ja nie zbieram cały czas tych moich pocisków. Muszę pamiętać o tym, żeby zbierać te pociski. Dobra, dostała z ostatniego. Mamy ulta, pyk, ładujemy tym ultem. Dobra, dostał. Ej, ten ulcik jest mocny! Ten ulcik to nawala srogo. Pociski, czy ja muszę je zbierać? Nie muszę ich zbierać, dobra. Rozwalamy tutaj Lexa. Po prostu idziemy i mam ostatni strzał, więc 3000 punktów. Wstrzymamy na tą nitę. Nie trafiłem, to super. Ult tu, pyk. Dobra, dostał jeszcze raz. Stąd, okej, ona była z ostatniego. Dobra, zbieram te naboje szybko. Pyk, okej, okej. Dobra. Mamy tutaj, trzeba HP trochę zregenerować. Skubaniec po mnie idzie. Dostał? Dobra, leży. Nie no, ja myślę, że będzie się nim fajnie grało. Jeszcze nawet nie znam jego star powerów żadnych, nie? Okej, wracamy sobie tutaj po nabój. Mamy jeden. I fajnie jakby tak sobie cały czas zostawiać jeden nabój, nie? To wtedy byśmy dawali po 3000 damage'a. Ja myślę, że najlepsi gracze to będą to jakoś tak ładnie rozkminiać. Chodź tu. Dobra, dostała. Mam ulta, wiem o tym, że mam ulta, tylko potrzebuję sobie załadować naboje. Czekajcie, dobra, pyk, pyk. Dobra. Stawiamy to tutaj na razie. Trzeba to wywalić, bo misiek idzie. Dobra, na miśka. No nie dałem, nie zdążyłem ulta puścić. Ale spoko, oni sobie z nim poradzą raczej, mi się wydaje. Ja to w ogóle dzisiaj cosplay Daredevila trochę robię. Spoko, dostaję strzała. Ostatni mamy strzał. Trafiony, super, za 3000. No i co? No ja mogę tutaj, czekajcie, puścić gdzieś piłkę, ale ja bym chciał jeszcze z tego ulta skorzystać jakoś fajnie. Pyk. O, nice, to wyszło dobrze. Pyk, nice. Dobra, misiek po mnie idzie. Misiek, nara? No super. Kolejny będzie misiek. <laughs> To już jest bez szans. Ale tu młyn. Dobra, no niestety remis. Mogłem nam strzelić gola i tak tutaj bardziej się skupiam na tym, żeby przetestować po prostu tą postać. I udało się nawet sporo tutaj damage'a zrobić, więc git. To wiecie co, w międzyczasie mogę wam pokazać też trzy skiny, które oczywiście wyjdą od razu razem z Pierce'em w jego wczesnym dostępie. Pierwszy to jest Łowca Wampirów i moim zdaniem mega, mega dobry ten skinek jest. Oczywiście to są wszystkie mityczne skiny, w sensie no jeden jest mityczny, a pozostałe to rekolorki. Fajną ma tutaj spluwę, pasowuje się w taki motyw trochę Mortisa. I nawet tutaj ten, widzicie? Tam ten, o, taki mały Mortis tam lata. Może to jest Mortis na tym swoim nowym Buffy. Jest jeszcze taki mroczny tutaj Piersik, który właśnie, o, jest taki srebrny. No a jest jeszcze taki ryzykant, bardziej fioletowy, ze złotym gnatem. Ale moim zdaniem, o, ten Łowca Wampirów super. Jeżeli chodzi o pierwszy gadżet, no to nazywa się on Magazynki bez dna. Przeładowuje jedną sztukę amunicji i upuszcza nabój obok Pierce'a. Odnowienie 13 sekund. Weźmiemy sobie, słuchajcie, tutaj jakieś lepsze wyposażenie. I skorzystajmy też od razu z pierwszego Star Powera, czyli mokrej roboty. Ostatni pocisk Pierce'a spowalnia również wrogów o 30%. I to też teraz w sumie było aktywne. Let's go! Sprawdźmy, jak to działa. Dobra, po pierwsze tu mamy Bustera, tylko tak. Trafiłem, jest, mogę już zebrać ammo. Lipa z tym, że jak nie trafiam, to wiecie, to mi tutaj się nie pokazuje, ale tak czy siak udało się go tutaj dosyć łatwo pokonać. Możemy to sobie zebrać. Ej, tu jest nawet właśnie ten skin do tego, do naszego przeładowania. Fajne. Uuu, i jak sobie to zebraliśmy, to od razu też został zaatakowany ten Ej, Angelo, to jest wojna snajperów. Dobra, dostał, leży. 3300 w ogóle dał. Wow. No lipa, że tu nie miałem jak sobie przeładować, ale no chwilę się poczekało. Też jakoś w sumie mega długo się nie czeka. Dobra, mamy już 4 power cube'y. Wiecie co? Atakujemy ten środek, jest El Primo. Złapany, okej. Dobra, dostał. Olo, ma dużo, skubaniec. Dobra, jeszcze raz. Uj, leci na mnie, skubany. Dobra, ja szybko przeładowuję. Ja! Udało się! Ej, właśnie dzięki temu gadżetowi udało mi się tego El Primo tu pokonać. No w innym wypadku nie byłoby szans, nie? Coraz bardziej zaczyna mi się ten snajper podobać. Drugi Star Power nosi nazwę Pic na wodę. Za każdym razem, gdy Pierce podnosi nabój, dostaje na krótki czas 15% przyspieszenia. Okej, chociaż spowolnienie też jest fajne. No i ten gadżet mi teraz uratował życie, a drugi gadżet, słuchajcie, nosi nazwę Cicha Woda. Pierce wchłania wszystkie naboje i dostaje 1200 punktów tarczy za każdy z nich, odpychając przy tym pobliskich wrogów. Dobra, czyli to jest coś takiego na dojazd, to też w sumie mogłoby mi teraz uratować życie, jakby mnie taki El Primo zaatakował. No to spróbujmy. Zobaczmy ten gadżecik w akcji. Star Power oczywiście też, ale o, leciutko jestem w potrzasku. Szkoda, że te naboje się nie odnawiają. O matko. Dzwonią do mnie! Halo, proszę do mnie nie dzwonić. Dobra, o, czekajcie, pokonamy tego. Mamy ten gadżet, tylko mogłem w sumie to przetestować jakoś tutaj, jak na mnie wchodzili, tylko dzwonią do mnie ludzie. Czekajcie, dobra, użyjemy tego teraz. Okej, został jakoś tutaj odsłonięty trochę, ale no nie, ta Rosa mnie dojedzie. <laughs> Dobra, Kebabini, Opalini i Bombardini, no brainroty do mnie dzwonią. Nawet tego Star Powera nie mogłem tutaj dobrze sprawdzić. Dobra, tu będziemy mieć Free Cube'a. Ten Larry Lori tutaj nie podejdzie. No, nie możemy tak strzelać w sumie tym zadymiarzem, chociaż no ten ostatni muszę na pewno trafić. Dobra, czekajcie, gdzie tu jest? Tu, no i dostał, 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 powiedzcie, że dostał, dostał, dobra. Ale i tak Pamka mi go tutaj dobiła. Używamy gadżetu, mamy tarczę. Come on, yes! Dobra, pokonana. No i teraz już z górki, nie? <laughs> Dobra, jest Edgar, trafimy go, nie trafiłem go, nie trafimy go. Pyk. O kurczę, w ogóle autoatakiem użyłem tego ulta i to nie było dobre. To nie było dobre, bo to poleciało na skrzynkę. To było bardzo złe. Dobra, zebraliśmy sobie tutaj ten nasz nabój. Trafimy tego Edgara. Nie mamy ostatniego naboju, jakbym to zebrał. Kurczę, ja muszę pamiętać o tym zbieraniu. Okej, mam tutaj do zebrania. Mam już też tarczę z powrotem. Na Edgara to może być ta tarcza w sumie przydatna, tylko tak, muszę pamiętać o tym, że naboje mi też znikną, nie? Okej, używamy ulta tu gdzieś. Pyk, dobra, Draco. Uhuhu, potężnie został trafiony. Używamy tarczy. Let's go, let's go. Dajcie mi nabój, dajcie mi nabój. Jest, dobra, pokonany. Okej, zbiorę jeszcze jeden. Muszę pamiętać, że ostatni nabój daje więcej. Przy zbieraniu naboi też jest fajne, że trafiamy tego innego <laughs> przeciwnika automatycznie. W sensie, no czasami nie leci to do przeciwnika, tak jak teraz widzieliście. Dobra, oj, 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 kolego, kolego, kolego. Mam tarczę, tylko właśnie od razu wtedy stracę dwa ammo, nie? Więc to, dobra, używam tej tarczy, bo mnie skubaniec atakuje. Ej, nie zżarło mi teraz ammo, okej? Mamy też ulta, do tego ulta, no tylko ja go tutaj nie mam jak do niego strzelać. Na razie sobie odpuszczę po prostu. Na razie sobie odpuszczę, pójdziemy sobie na dół. Spróbujmy kogoś trafić. Spróbujmy może tego Czaka tutaj jakoś upolować. Pyk, dobra, dostał. Jeszcze raz, dobra, super, super, super. Tylko ja zapominam zbierać te naboje! Dobra, ale udało się tak czy siak trafić. Mamy od razu zebrane 3 naboje. Przez to zbieranie też jeszcze ten 8B został trochę Nie no, nie został obity, ale była na to szansa. Okej, tu ile damage'a poszło, no i koniec! Mamy to! Pięknie! Słuchajcie, ja myślę, że tą postać sobie wymasteruję i to będzie jedna z moich ulubionych, jeżeli nie taka mega, mega ulubiona. Lubię snajperów, no wiecie, że Angelo mi się fajnie grało, Piperką i w ogóle. Teraz troszkę mi się nieprzyjemnie gra przez to oko, ale myślę, że będzie dobrze. Jeżeli chodzi o Star Powery, to chyba bym wolał ten, który spowalnia wrogów, no bo tak czy siak przy podniesieniu po prostu leci nabój automatyczny wycelowany w najbliższego wroga albo skrzynkę. A tu szczerze, to ten cicha woda wydaje się troszeczkę ciekawszy. No ale to już zależy, wiecie, jak będziecie grali, jaki będzie wasz playstyle i do czego wam to będzie bardziej przydatne. Na razie sobie zostawię tą cichą wodę. Chociaż kurczę, ten może robić tutaj naprawdę coś mocnego. Popatrzcie to, wywalamy sobie dwa naboje. Okej, mamy ostatni nabój. I teraz tak, trafiamy tym nabojem, używamy gadżetu, trafiamy znowu tym nabojem, znowu dajemy 3000 damage'a, zbieramy sobie jeden nabój, atakujemy, zbieramy sobie znowu jeden nabój, atakujemy 3000 damage'a, zbieramy sobie znowu jeden nabój, 3000 damage'a. Ej, granie w taki sposób tym Pierce'em, no to to jest miazga, nie? I cały czas możemy sobie jeszcze ten gadżet używać, żeby mieć ten jeden nabój dodatkowy. Nie no, ziomek jest naprawdę mocny. Tylko oczywiście tym zadymiarzem też trzeba będzie umieć grać z głową, nie? Więc no myślę, że nie jest wcale taką no-skillową postacią, jak to często bywa. Zagrajmy sobie jeszcze Hot Zone'a, żeby tutaj sprawdzić, jak on sobie właśnie poradzi. I chciałbym trochę nim lepiej teraz grać, czyli właśnie wykorzystywać moje te naboje. Dobra, rzucamy sobie dwa. Mamy ten jeden, no niestety zebrałem drugi przypadkowo. Dobra, jest bo. Oj, ole mi. Dobra, trafione. Leży. Okej, no nie. Niestety ten squeak no tutaj jest za mocny. Dwa naboje moje tu leżą, więc to też jest spoko. Mogę sobie zapamiętać. Od razu jak zbieram ten nabój, to też leci jakiś taki atak wymierzony w przeciwniku. Mam już ulta. Dobra, ten ult jest naprawdę mocny. Czekaj, ult teraz. Dobra, boom. Pyk. Trafiony. Okej, okej. Dobra, mam jeszcze jeden strzał. Mogę tego squeaka jakoś upolować. On gdzieś tu jest. O, trochę go to zdradziło. No nie, no ten squeak jest potężny. Jeszcze te buffy HP teraz jakie wleciały. Prawie wszyscy zadymiarze, słuchajcie, dostali buffy HP. Żyćko, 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 dobra, ulcik. Pyk. Dynamike. No, to nie leży, skubaniec. No, załatwiłem go, ale on mnie też. Wracając sobie jeszcze do omówienia tej postaci, no to oczywiście jest to, słuchajcie, grudniowy zadymiarz, więc pojawi się jeszcze w tym miesiącu.
Dokładnie 19 grudnia, więc już za kilka dni.
Wiemy, że słuchajcie, w jego early accessie będzie aż 40 ticketów do zdobycia. Co to oznacza? Za dwa tikety mamy jedną taką skrzynkę za darmo, a z tej skrzynki można właśnie już trafić w tego nowego legendarnego zadymiarza. Tylko oczywiście no szanse pewnie będą Ej, to super zrobiłem! To super teraz zrobiłem naprawdę. Czemu te strzały niektóre lecą tak na bok? Dobra, bo chciałem powiedzieć, że oczywiście z tej skrzynki można trafić tą legendę i wtedy można go właśnie w taki sposób odblokować za darmo. Ale słuchajcie, też za po prostu otworzoną odpowiednią ilość tych boksów w Early Accessie również otrzymamy tego brawlera w gratisie. Problem niestety jest teraz taki, że dopytywałem Daniego i innych CM menadżerów o to, ile dokładnie będziemy musieli tych boksów otworzyć i niestety, no jeszcze nie dostaliśmy informacji, ale jeżeli w momencie, jak oglądacie ten odcinek, dowiedziałem się czegoś, to o tutaj macie ilość boksów, którą musimy otworzyć i słuchajcie, ilość tych boksów razy 2 to jest ilość gier, które musielibyśmy wygrać w tym evencie na 40. Obstawiam, że pewnie będzie 18 boksów do otworzenia, nie? Bo wcześniej było 14 na Mityka, to obstawiam, że na legendę będzie 18. Na koniec tego odcinka, słuchajcie, chciałem jeszcze otworzyć kilka Pierce boksów, ale no tutaj też będzie, widzicie, ciężko coś trafić. O, mamy jakąś ikonę gracza.
Dobra, czy coś jeszcze tutaj dostaniemy fajnego? O, była jakaś ósemka i słuchajcie, właśnie teraz udało mi się odblokować mrocznego Pierce'a, czyli tego skinka, o którym wam wcześniej mówiłem. No, czyli wychodzi na to, że jeżeli będzie 8 z tego boksa, to już coś się uda trafić i mamy jeszcze tutaj zestaw odznak i kredyty. Ogólnie w tych skrzynkach dużo zasobów jest. Jak coś, to siódemka oznacza, że no niestety nic tu nie ma. Jest dziewiątka, ej, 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 to co tu będzie? Uwaga. Jest tu, słuchajcie, bazetka, czyli skin do baza. No, tak jak wam mówiłem, właśnie tutaj takie skiny tematyczne, związane właśnie z basenem, z latem. No to, co pasuje do tego naszego nowego zadymiarza, to też można trafić. Uwaga, uwaga, 8 znowu, dobra, czyli znowu będzie jakiś fajny skinek chyba. I to jest skinek do Pamki, czyli właśnie taki wakacyjny Pam. No, także już sami możecie się domyśleć, jakie skiny tutaj są do trafienia. Jeżeli chcecie, to mogę wam zrobić pełną analizę tych boxów, gdzie otwieram ich tak dużo, aż trafię wszystko, co się da, <laughs> ale to naprawdę trwa sporo czasu i dla mnie jest nudne, dla was to wiecie, ja wam tam pokazuję te najlepsze dropy, więc to jest w miarę ciekawe, więc umówmy się. 2000 łapek i robię dla was taki opening, że otworzę mega dużo tych skrzynek, nawet i 1000, jeżeli będzie trzeba. O, 10 przedmiotów. Także 2000 łapek i robię wielki opening Pierce boxów. Zobaczycie wtedy wszystko, co się da z nich trafić. Uwaga, i co tu będzie takiego? Jest to, słuchajcie, skin do Franka, jest to parasolowy Frank, a oprócz tego mamy jeszcze skina do Pierce'a i to jest ten najładniejszy Pierce, łowca wampirów, także 10 przedmiotów naprawdę fajnie oddało. No a ode mnie to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, widzimy się już niedługo. Ja idę do lekarza. Siema!